Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku i zaczynamy vloga. Jak widzicie, nie jestem już u siebie w domu, tylko jestem u rodziców. I tak jak wspominałam w ostatnim vlogu, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda teraz pokój po tym, jak mnie już tu nie ma, bo ktoś był ciekawy. Tutaj powiem od razu, że to jest taki pokój, że trochę graciarnia, wiecie, rodzice będą niedługo remontować, więc tutaj się też dużo pozmienia. Ale pokażę Wam tak, jak to teraz wygląda na daną chwilę. No, w sumie nie przedłużając, idę pokazać. Ok, więc tu się wchodzi i tutaj ja wcześniej miałam postawioną tą komodę, a tutaj mama zrobiła sobie miejsce, żeby było jej wygodniej na odkurzacz. No i tutaj są te szafki, co były. Mama sobie tutaj jakoś poukładała, wiecie. Tutaj stoi teraz na środku łóżko. Ten dywan to jest mój dywan Miałam go w sypialni przez jakiś czas u siebie tam na nowym mieszkaniu. Tutaj są akurat moje rzeczy, tam przyniosłam w siatkach, tutaj wody są i w ogóle tam, <laughs> wiecie, jakieś ten. Tutaj jedno lustro, to było moje ulubione lusterko, serio. Tutaj jest komoda. I tu tak, tu był dekoder i tu był telewizor, a teraz tutaj wiszą zdjęcia i w ogóle takie jakieś pierdółki. Niedługo właśnie rodzice jak będą remontować, to tutaj się troszkę pozmienia. Tutaj pełno kwiatków stoi na okienku i tutaj są poukrywane zabawki dzieciaków. No i tutaj znajduje się lustro, taka, jak to się nazywa, w środku się otwiera i jest biżuteria, po prostu nie będę wam tego pokazywać, bo to po prostu jest mojej mamy. Ale bardzo fajne, dostała moja mama to na urodzinki ode mnie i od siostry. Muszę też sobie takie coś zakupić, bo naprawdę fajne. Kochani, ja dziś w takiej mokrej odsłonie, <laughs> bo umyłam właśnie włosy i zaraz muszę je suszyć. Moi rodzice dziś mieli plany, ale moja mama się źle czuje, więc może wykorzystam tatę, żeby pojechać na miasto odebrać paczkę, tą, którą ostatnio nie odebrałam i w końcu wam pokażę, co tam się znajduje. Jak również będę musiała pojechać na miasto, po prostu euro zamienić. No. I siedzę w takiej czuprynie, o Jezu, zobaczcie, już tak odrosty widać, ja niedawno farbowałam. Właśnie to jest coś, czego nie lubię w blondzie, a ogólnie w farbowanych włosach, jeżeli chodzi o stosunek ciemnych włosów do jasnych, to właśnie, że tak szybko rosną. Dobra, idę suszyć włoski. Jesteśmy po śniadaniu.
A Lili mi się rozbiera i płacze. Super. Normalnie bomba. Dobra, moi mili, ja właśnie się już pomalowałam, nawet zdążyłam wysuszyć włosy i wszystko. Ubrałam się i teraz zaraz Lilu nie ubieram i czekam na mojego tatę i jedziemy do mojej babci na chwilkę. Później lecę odebrać tą moją nieszczęsną paczkę, no i właśnie do tego banku. A pewnie nie będę nic nagrywać, ale bo będę szybko wszystko <laughs> robić, żeby jeszcze zdążyć pójść do siostry dzisiaj. I misiu panda, tak? Tak? Chcę iść jeszcze do siostry i właśnie może dziś przyjaciółka przyjdzie do mnie na noc, więc zobaczymy, co nam w sumie dzień przyniesie.
Misiu.
Misiu! A powiedz panda.
Papa.
Papa. <laughs> Kochani, w końcu Wam pokazuję przesyłkę, która właśnie mi przyszła. Jest to soniczna szczoteczka do zębów. Została zamówiona na AliExpress. Jeżeli jesteście ciekawi, to linki będziecie mieli niżej w opisie, żeby sobie sprawdzić. Ja, słuchajcie, powiem Wam, że bardzo długo zbierałam się, żeby kupić w ogóle elektryczną, elektroniczną, no wiecie, szczoteczkę. No i teraz miałam okazję jakby, dzisiaj będziemy testować. Tutaj macie jej funkcje, wszystkie opisane. Jest ich aż 8, więc no dosyć sporo. Tutaj macie dalsze informacje dotyczące tej szczoteczki. No i ja dzisiaj ją przetestuję i podzielę się z Wami informacjami dotyczącymi jej. Tą szczoteczkę normalnie się ładuje i w ogóle ma dotykowy ekran, więc już się nie mogę doczekać, żeby otworzyć i zobaczyć. Dobra, ja rozpakowuję. Fajne pudełko, bardzo takie miłe do rozpakowywania. No i pierwsze się rzuca oczywiście szczoteczka, jest ładnie zabezpieczona. Tutaj są wszystkie kabelki, które zaraz tutaj pootwieram, żeby zobaczyć co i jak. Więc jak widać w zestawie jest właśnie ta podstawka, do której się podłączy pewnie kabelek i się ładuje. Tutaj jest instrukcja obsługi i tu sama szczoteczka. Ciekawe, czy ona będzie już naładowana, czy będę musiała ją podładować. Powiem Wam, że taka spora. O, Lili już chce. Szczotka tutaj wygląda, widzicie, na zwykłą, po prostu najzwyklejszą, więc ona nie ma jakichś, Bóg wie, jakich tutaj tych grzebieni, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Ja teraz zerwę o to.
Dobra, spróbujemy włączyć. Ok. Więc tutaj można pominąć. Ok. Widzicie? Tutaj jest chyba odliczanie jakieś. Aha, tutaj wszystko się jakoś zapisuje. Więcej informacji jest, wiecie, wiadomo, w tej instrukcji obsługi. Ja teraz przetestuję tą szczotkę na sobie. Ogólnie szczotka wyłącza się sama po 2 minutach użytkowania. Tutaj można, jak widzicie, przewijać. Trzeba będzie tutaj też... Aha, tu jest, się ustawia siłę. Okej. Widzicie, tutaj wszystko jest podświetlone, ustawia się też czas. Także naprawdę fajne. W instrukcji ogólnie wszystko jest szczegółowo opisane, więc ja tutaj postaram się rozbroić w przeciągu paru tam dni, bo wiecie, uczy się człowiek na błędach. Jeżeli jesteście zainteresowani szczoteczką, to mówię, linki macie niżej. Ja jestem mega zadowolona, powiem Wam, że to coś innego, bo byłam przyzwyczajona do mycia manualnie tych zębów. I myślę, że będę teraz stosować to, ale mówię, już zbierałam się bardzo długo, żeby taką szczotkę nabyć i oto się nadarzyła okazja. Miałam iść do siostry, ale siostra dzisiaj ma spotkanie tam jakieś i jednak nie. Ale w sumie to okej, bo zjemy sobie na spokojnie zupkę, później właśnie z przyjaciółką pójdziemy na miasto prawdopodobnie, więc fajnie. No i tak się dzisiaj dzień zapowiada. Słuchajcie, jest przepiękna pogoda. Byłam u babci, to normalnie opalać by się mogło tam, bo tam jeszcze jest, wydaje mi się, że cieplej niż u mnie. A tutaj czeka na nas już pomidorówka. Lilunia, czy chciałabyś zjeść pomidorówki? Tak? Dobra. To mama nakłada. Co tam walczysz z tą huśtawką?
Buju! Buju!
O Jezu, dupa mi się
<laughs> Dawaj nogę! Dawaj!
Mamie pisze, że
Opowiedz, co się stało. Gdzie jest twój smoczek?
Nie ma.
No ale gdzie jest?
Siebie, bo nie.
Spadł za łóżko? Tak?
Siebie.
I mama ma wyciągnąć? A pójdziesz spać?
Nie. Siebie.
A mama może iść spać? Tak? A dasz buzi?
Nie.
Dlaczego?
Chyba. Nie.
A pokaż język.
Nie.
A powiedz misiu.
Nie ma.
No ale powiedz misiu.
Misiu.
Misiu, a powiedz mamo. Gdzie jest Lila?
Lila.
A powiedz mamo. Bujasz się, Lilunia?
Tak.
Jesz lodzika?
Tak.
Dobry? Pokaż, jaki dobry. <laughs> Co tam, Lilunia, byłaś u cioci? Tak. A teraz jedziemy do domku? No super. Hej, kochani, odzywam się do Was w poranku. <laughs> Ostatnio miałam dosyć takie fajne dni, coś robiłam. W sumie sami widzieliście, że gdzieś tam chodziłam jednak, więc nie aż tak się nudziłam. Bardzo to doceniam, bo naprawdę czasami można tu umrzeć z nudy. A jak właśnie nic nie robię, to w domu zawsze coś się znajdzie do roboty. Chyba sami wiecie, jak to jest. Ja właśnie tutaj o mieszam sobie dla Lili na placuszki. Miałam robić kakaowe, ale w sumie ostatnio ciągle jadła, więc teraz zrobię normalne. Dodam jabłuszka, banana, bitej śmietany i będzie cacy. No i ogólnie dzisiaj jest Boże Ciało. I ja muszę tutaj jeszcze jakby parę rzeczy gdzieś ogarnąć, siebie ogarnąć i może coś porobimy. Chociaż powiem Wam, że pogoda jest taka... Miała niby być spoko, ale tak widzę, że niezbyt, więc ach, wierzyć tym prognozom pogody to tak ciężko. Skończyłam robić placuszki, ja sobie zrobiłam z bitą śmietaną, jabłkiem i banankiem.
Jesz placucha? A dobry chociaż? Taki dobry. A karmisz? Tak? <laughs> Uważaj, bo wylejesz piciu. Napij się herbatki, ale masz szubizu loki. A ty jesteś taki biały murzynek? Nie? <laughs> Masz takie loczki jak murzynek. Takie śliczne. A ty <laughs> ubrałaś... Lilunia, ty ubrałaś za duże leginsy i jeszcze metka z tyłu jest. <laughs> Bo to na 92, Luluś. <laughs> Oj, ty. <laughs> Tak śmiesznie?
Nie ma.
Czego nie ma? Chodź tutaj usiądź i pogadaj z mamą. I co tam powiesz? Co?
Ja.
Lila jesteś? A powiedz Monika. Powiesz Monika? Powiedz Monika.
Muka.
Moka! Ślicznie. Monika. A powiedz mama. Powiedz mama. To papa. <laughs> Tup, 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 tup. Szybko, kto tak tupta, Lilunia? A jak robi zajączek? Kic, kic, kic. <laughs> Uważaj, kotek ucieknie chyba. Uważaj. Kici, kici, kici. O. Zobacz, kotek się położył. No pogłaszcz kotka. Zrobił miał, tak? Idziesz do mnie? No pokaż, jak zjeżdżasz. No, siadaj. Ale z ciebie Miki Miki. No, chodź. <laughs> No i przyszło już te ostatnie ujęcie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Ogólnie jeszcze tylko mam dla Was zapytanie, jeżeli dotrwaliście do końca.
A wiem, że jak zawsze o coś pytam, to zawsze dostaję odpowiedź. Otóż zawsze nie miałam problemu z moimi, wiecie, rzęsami, zawsze pięknie rosły, ale jakieś pół roku temu, zmywając makijaż, wypadły mi tutaj rzęsy, jak widać. I teraz, żeby pomalować rzęsy, to jest dla mnie wyzwanie. I zawsze jak stosowałam olejek rycynowy, to mi to pomagało i mi odrastały właśnie ładne, mocne rzęsy, a teraz nic. I w tych miejscach w ogóle nie chcą mi one urosnąć. Więc jeżeli ktoś coś wie, co mogłabym zastosować, może nawet coś, co mogę sama zrobić, to proszę, żebyście dali mi znać, bo czuję się łysa tutaj bez tych rzęs. A nie chcę, wiecie, doczepiać ani nic z tych rzeczy, tylko chcę mieć swoje. Także jak znacie jakieś magiczne sposoby albo jakieś preparaty naprawdę, które działają, to dajcie znać. Dobra, ja będę się już z wami żegnać. Właśnie idę robić Liluni śniadanko i potem się muszę ogarniać. Także do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!